Dzieci nie ma już sześć godzin.
This is amazing stuff.
Niesamowite.
Yeah.
Że zbieramy drewno? Tak. Robiłem to na Jamajce. Jeff i Ed przygotowują bazę na ich powrót.
How are you feeling about Akai being out today?
Jak sądzisz, Akai sobie poradzi?
I definitely feel like being in the jungle and being in these expeditions, I've learned a lot more about him now.
Od kiedy jesteśmy w dżungli, wiele się o nim dowiedziałem i już wiem, że przesadzałem.
Yeah. And I'm feeling a lot more comfortable in uh, not being such an overlord to him and letting him go.
Czuję, że muszę dać mu więcej swobody. Ale to trudne.
I feel like I need to give Akai a little bit more free rein to run now.
Tam, gdzie dorastałem, jeśli pobłażałeś dzieciom, dołączały do gangów.
Yeah. But it's very difficult to let go.
I czasem ginęły.
Coming from the areas that I come from, if you're soft with your child and allow them to be soft, uh, they're gonna get dragged off into gangs and possibly be killed.
Yeah.
Growing up in London from fourteen, um, I've witnessed a lot of bad stuff happen, especially in Brixton and the surrounding areas, whether it's shooting, stabbings.
Mieszkam w Londynie od czternastego roku życia. Widziałem wiele strasznych rzeczy, zwłaszcza w Brixton i okolicach. Broń palna, noże.
I've heard the parents cried out when their child has passed.
Słyszałem płacz rodziców. Przeraża mnie do dziś.
These voices I've heard actually terrifies me. Once you witness it, that fear just never leaves you alone for your own child.
Kiedy widzisz coś takiego, boisz się o swoje dzieci.
Being a father is very difficult.
Ojcostwo nie jest łatwe, ale wiem, że kocham moje dziecko najbardziej na świecie.
The only thing you know is I love this child with all my heart, and I'm willing to do whatever it takes to see this child a successful person, a decent member of society.
I zrobię wszystko, żeby wyrosło na dobrego człowieka. Wszyscy chcemy dobrze dla naszych dzieci.
We all have the same hopes and dreams for our children.
Aki w porządku? Czekaj. Podeprę cię. Przy wodospadzie Akai pierwszy raz radzi sobie bez taty.
Ready, ready?
Gotowy? Dzięki, Roka.
A really good outcome would be for him to realize that I'm not like a toddler anymore.
Tata mógłby zrozumieć, że nie jestem już w żłobku.
That I'm like his, his toy to be hugging every day.
Że nie jestem jego zabawką do przytulania.
I'm not like a baby anymore.
Moje kolano. Idź dalej. Dasz radę. Idziesz, Akai. Uda ci się. Nieźle. Łatwizna. Nawet się nie ślizgałem. Widzieliśmy. Nieprawda. Szkoda, że tata mnie nie widział. Zobaczyłby, jak sobie radzę.
So I wanted him to like be here to see it for himself.
Jako ostatni wchodzi Roka. Od wypadku brata mam mniej wolności. Rodzice mają paranoję, że mi też coś się stanie. Nie chcę ograniczać Roki, ale myśl, że robi coś niebezpiecznego, trochę mnie przeraża.
Wypadek Noe wpłynął na Rokę bardziej niż sądziliśmy. Zawsze był odważny. Nadal jest. Mam nadzieję, że te doświadczenia mu pomogą. Bawiłem się z bratem i w ogóle. Teraz nie mogę. Szkoda, ale zdążyłem się przyzwyczaić. Roka, dawaj! Chciałbym móc znowu skakać z urwiska, bez paranoi rodziców. I pokazać tacie, że wiele rzeczy potrafię robić sam. Dajesz! Brawo, Roka! Powiem tacie, że byłem dziś jak dorosły, że im pomagałem i o nich dbałem. Idziemy. Po wejściu na wodospad dzieci muszą znaleźć miejsce, gdzie Ed umieścił zapasy. Ezra, Dexter, chodźcie. Rocka, najstarszy w grupie, prowadzi. Kiedy byłem mały, musiałem słuchać starszych. Tutaj jestem najstarszy i to jest fajne. Kim chciałbyś być, kiedy dorośniesz? Chciałbym mieć idealne życie. Żonę, dzieci i mnóstwo pieniędzy. Aktorką lub piosenkarką. Nie umiesz śpiewać? Umiem. Zoologistą? Chcę badać zwierzęta i podróżować. O ile weźmie mnie ze sobą. Roka na pewno będzie miliarderem. Kim chciałeś zostać jako dziecko? Tatą. To nie zawód.